Mojego sygnału, no bo ta wyrazistość, wyrazistość sygnału jest chyba zauważalna, tak mi się wydaje. Okej, dobra. Coś mi zaczyna w gardle zasychać, więc będę też powolutku kończył, żeby sobie zmajstra, zmajstrować. Zmajstrowałem sobie herbatę, tylko że stygnie haj. E, w każdym razie, proszę bardzo, mikrofon do Ciebie, Wojtku, na finał, jeśli jakieś pytania, to oczywiście chętnie odpowiem. S P siedem H K K, S P pięć X F.
Sama końcówka to...
Piątkę, dziewiątkę, taką solidną dziewiątkę, trochę tak jak mówisz, mamy, mamy takie sobie warunki dzisiaj.
I, i słychać troszkę szumu, ale ten szum jest w tle, jakby nie zakłóca słyszalności twojego głosu, także nadal można prowadzić dobrą łączność bez najmniejszego problemu, także, także super. No cóż, no to wypada mi tylko podziękować Ci za, za miłą łączność. No i do następnych spotkań chyba, Krzysztof. Dzięki wielkie i jeszcze oddam raz do Ciebie. Over.
Jeszcze za jasno tutaj do domu byliśmy na wyjeździe, tam o trzynastej była taka no śnieżyca, to za dużo powiedziane, ale robiło się biało, z tym, że było na plusie, to to za chwilę stopniało. Ja przyjechałem do domu około tam szesnastej, po szesnastej to, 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 to już nie było śniegu.
Wiesz, co się słyszymy, to potem znaczy, podkręcamy, podkręcamy, no i gdzieś tak koło czterdziestu to się kończy zazwyczaj. No fajnie, fajnie, Dawid, to jak będziesz kiedyś na częstotliwości nadaj coś tam, to, to wiesz, nawet jakbyś dużo nie...
No, przyzwyczaiłem się do tego H R, bo to wszystko fajnie widać i no wiesz, nawet teraz to widzisz sygnał sobie tam na Płońsku oglądam czy coś, no bo to, to brakuje ci powiem tego, się człowiek do dobrego to raz dwa przyzwyczai. Także w odstawkę wszystko inne później idzie, bo tu już sobie wszystko fajnie widzisz. Bo, y, możesz sobie monitorować, ustawiać.
To jednak ta, ta stacja za, za często nie jest w eterze słyszana. No to w zasadzie...
Zanika, to prawdopodobnie tak, tak mi się wydaje, no nie jestem jakimś tam znawcą, ale, ale może z Makesa używać i wtedy e, albo, albo Wąsza może i on odcina takie, no mówię, jest, wiesz.
E, bardzo fajnie jest. S P dziewięć N S Q, S Q trzy K N V.
Tak, S Q trzy Karol Natalia Zoleta, dziewiątka Natalia Ewa Queen. No,
Bekommen, aber nur so viel Zeug. Und äh, wir waren heute.
Y trzy Felix S R M L i multiproszoł.
S Q pięć Roman Stanisław, no to <laughs> sytuacja bardzo podobna, tak? Tylko tyle, że ja tam, ja tam dziesięć watów daję, ale to też z tego jednego wata mam dziesięć, a e, znaczy nawet dwadzieścia jest, ale mam tłumik założony.
Punkt dyplomu, mikrofon do Ciebie, S P dziewięć Tadeusz Paweł, H F trzydzieści trzy bądź.
Nine Charlie Victoria Quebec Henry.
Też mamy taką porawą rodzinę, taką, o, dosyć, dosyć, dosyć.
Jak to się mówi, jak się robi, e, czy tam chrzciny, czy, czy się robi, jak to się teraz na komunie, to bo teraz
Tam ten e, równie dobrze equalizer na odbiór ustawić i też by tam po części. No ale to tak jak mówię, przy słabych sygnałach, nie? Przy mocnych sygnałach to nie ma co, nie ma co sygnały, także może tam ktoś tutaj lokalnie ma większy sygnał, to zapraszam tu S Q pięć Roman Stanisław. Maria Ewa, ale to tylko nawet nie ostry okręg.
S Q pięć Roman Stefan, S Q trzy Olga Wanda Ewa.
No, poczekajcie, coś musimy znaleźć, bo to nie będziemy się przepychać, nie? Słyszałem dwie stacje Maria Ewa i Olga Wanda Ewa, ale poczekajcie, bo to no kopanie jest niesamowite i nie, nie pogadamy komfortowo. E, także ja
Ogólne, ogólne wywołanie podaje Stefan Paweł trzydzieści trzy Wanda Olga Stanisław Paweł. Stefan Paweł trzydzieści trzy Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy. Woła i zaprasza do łączności. Wywołanie ogólne, ogólne wywołanie podaje Stefan Paweł trzydzieści trzy.
Ikonów, bo tak już charakterystyczny wygląd ikonowski. No, także podobny tutaj zestaw mamy. Ja, wiesz co? Jest jedna taka ciekawostka, że z wieloma osobami, z którymi rozmawiam, którzy mają te S T D X sto jeden i, i prezentują go na, na zdjęciach w Q R Z-cie, to układ wyświetlacza mają dokładnie taki sam jak na streamach ja, czyli na dole leci tutaj e, analizator widma, leci ten wykres po lewej stronie, na środku wodospad i no i dwie częstotliwości. <laughs> Także nie wiem, chyba to jest naj, najbardziej popularny tutaj tą, tą opcja wyświetlania w tym radiu. I powiem Ci, że ona też mi tutaj służy. Nie, nie lubię tych trzy D, tych, tego, wiesz, widoku tutaj wodospadów w trzech wymiarach, jakieś kurde, ja
Czy jak to tak nazwać. Kazimierz i miejscowość Studniska pięć dziewięć, bardzo ładnie, mocno. S P sześć Adam Maria Zygmunt, Stefan Quebec sześć Adam, Dorota Ludwik.
do cyfrówki, bo wiesz co, ja też dosyć często wyjeżdżam służbowo po różnych miejscach świata. Najczęściej w W dziewięć tam jestem, akurat mówię tutaj o za, za kałużą, za Atlantykiem i e, zabieram to radio ze sobą i zabieram hotspot, żeby mieć po prostu łączność tutaj na cyfrówce, na C cztery F M, czy na D-Starze, czy na D M R-ze. E, Ale, no i mówię, można zrobić tak, żeby jadąc samochodem, żeby prosto się przełączały systemy, wiesz, e, na przykład
Okienek z tymi przyciskami, e, tam tak jakby wyglądem tym jeszcze Power S D R-owym, a zastąpienie to, e, jakby to powiedzieć, e, wszystko.
I zapraszam do kolejnych.
Pozostaje stacja Stefan Paweł osiem, Stefan Adam Natalia w akcji dyplomowej Loty do Polski zaprasza do łączności. Sierra Papa Eight, Sierra Alfa November, Koli.
No. Nie, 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 nie wrócę do tego, to... To nie jest na takie warunki. I tyle. Nie na warunki domowe. Gdzie komputer włazi, to tamto. No, może ktoś takiej rzeczy nie słyszy. Ja, ja nie twierdzę, no może to, no nie wiem. Inne lokalizacje i nic nie sieje, no. No ale stary, jak ja mam mieć mikrofon, gdzie włazi śmietnik ze skrzynki rozdzielczej yy, dwieście trzydzieści woltów na końcu mojego
Тут все, да? На приеме. Да-да, на приеме. Все, понял. Ну, тут видишь.